Spędź poranek z młodymi rodzicami, którzy zajmują się dzieckiem i w ogóle się tym nie stresują. Rano to Magda zajmowała się synem i zrobiła sobie śniadanie, dzięki czemu ja z kolei mogłem przygotować posiłki na najbliższe dwa dni, kiedy jestem bardzo długo w pracy. No i przy okazji jeszcze zrobiłem dla niej kurczaka, aby tam miała pełnowartościowe obiady przez właśnie te dwa dni. W międzyczasie, kiedy ona poszła się ogarniać, ja zajmowałem się synem, robił ze mną właśnie obiad, trochę patrzył sobie przez okno, starałem się go zaangażować, tak aby nie miał złego humorku. Rozdysponowałem również suplementy i poszedłem potem biegać. Jak widać, dziecko nie musi przeszkadzać w normalnym życiu. Te poranki wyglądały identycznie, zanim się syn urodził. Możecie to zobaczyć w moich początkowych filmach, nawet chwilę przed porodem. Taka procedura zajmuje około godzinki, a dzięki temu jestem ogarnięty na początek tygodnia. Nie jem jakoś źle, nie tyję niekontrolowanie, nie mam ojcowskiego brzuszka, Magda też się dobrze trzyma, też jest w dobrej formie dzięki pełnowartościowym posiłkom, więc te wszystkie elementy są ważne. Staramy się nie pozwalać, aby dziecko jakoś spowodowało, że my zaczniemy się psuć, no bo jeżeli my będziemy gorzej się prowadzić, no to syn będzie miał rodziców pewnie przez krótszy czas, albo po prostu nasza relacja będzie gorzej wyglądała, bo będziemy mieli mniej siły, mniej cierpliwości, też będziemy poirytowani nawet po prostu tym, że nie dajemy rady się ogarnąć. No wiadomo, ludzie mają różne problemy, ale nie musi to tak wyglądać.